Dzisiaj bawimy się w Łambinowicach. Już część ekipy zjechało. No, na razie czekamy na spóźnialskich jeszcze, którzy mają dojechać. I jedziemy w teren. Dobra, to chodźcie wszyscy.
Dzień dobry, witam wszystkich. Przepraszam za spóźnienie, dziękuję, że na mnie czekaliście.
Dobra, to słuchajcie, chodźcie na chwilkę.
Odprawa!
Odprawa! Żebyście wiedzieli, o co chodzi. Idziemy do pierwszego punktu wycieczki, czyli do szczelnicy i kulołapów.
Widzę, że pan Jacek jedyny przygotowany na, na brodzenie powyżej trzydziestu centymetrów.
Tak, tak, ja już wiedziałem, co mnie czeka, także...
Uff, to jest grubo.
O kurde. To była szczelnica wojsk pruskich. Nie no, tam masz, tam były stanowiska, tam, tam się ustawiali, nie było tych drzew. A tutaj, a tutaj były te kulołapy, tak? Tam masz bunkier dla jakiegoś tam dowódcy z okienkiem, tam się ustawiali i tutaj strzelali, nie?
Aha. Aha. Tu w tą stronę.
To jest wszystko obstrzelane, słuchajcie. Aha, bo to jest kulołap. To jest ściana, która pełni funkcję kulołapu.
Możemy stąd wyjść.
Kurwa, tu jest siedem metrów.
Ja pierdzielę.
Kurde.
No, trochę więcej. Tam po, po tej drabince schodzili.
Ja pierdzielę.
Mhm.
Ciekawe, czy na trzy osób. Weź Mateusz wejdzie.
Artur, zobacz sobie do środka, jak to tam wygląda.
Głęboko jest, tak?
No, parę metrów.
Parę metrów? Kurde. Byś nie wyszedł stąd na pewno.
A leśny dziadek w latach dziewięćdziesiątych po tej drabince, która jest po drugiej stronie, e, schodził w dół. Tylko że problem jest, żeby się dostać do drabinki.
To jak skakał? Nie no, normalnie jest tutaj przecież taki stopień, można iść.
No jest taki stopień.
Zaraz spróbujemy.
Dobra, żeby nie przeparkowywać samochodów, to może od razu podejdziemy do obozu, nie? Dla tych wszystkich, co marudzą, że nie jeździmy, to to będzie ostatnie chodzenie.
To to jest fajna sprawa, no.
A tu są baraki zrobione w ogóle, odremontowane.
Trzeba iść zobaczyć.
To oni tam pewnie trenowali, jak któryś spierdzielał, to z odległości pół kilometra strzelał.
No może i tak być. Jak za darmo ci pracują, to się przy...
Stoją tam. Z przodu za co go zaczepić. Ale wiesz co? Kółka w drugą stronę. Nie w tą. Do nas.
Żeby pokazać frontera to umie.
Nie no, rozjeżdża. Żeby inni mieli łatwiej.
Teraz osobówką tu jedziemy. Dawaj tu, wyciągnę ciebie, dobra. Bo to szkoda czasu, pod, podczepiaj tu linkę.
Kulik normalnie.
Czekaj, poprawimy.
Dobra, już mi się nie wlewa do środka. Dobra.
No to już pół sukcesu. <laughs> Dobra, czekaj, bo...
Jedzie. Co ma nie wjechać? A jednak.
Za wolno. Za mało mocy.
Ja bym tam nie wjeżdżał. My w normalnych warunkach to by to objeżdżamy bokiem. Taka łuża jest latem o wiele mniejsza, a pod tą górę tutaj ja nawet ferozą podjeżdżałem, nie?
Tak? Oglądałem te filmiki właśnie.
Tylko to były trochę inne warunki, nie?
Zbiera się o lód.
Nie przejedzie, tam nie ma szans.
No i co stało? Czy mi się wydaje? Czy to było już?
Janek. No daj sobie spokój, tam nie wyjedziesz z tego.
Błota.
Jak tam, Artur, zmienił się klimat tutaj trochę, nie?
Tak delikatnie, wiesz, to białe przysypane jest. Ja właśnie mówię, Zbysiu, jak tu byliśmy kiedyś, to ciepło, fajnie było, teranem to tu szło poszaleć.
No pod tą górkę, przecież ja moim podjeżdżałem nawet tą ferozą, nie?
No. Fajnie, fajnie. Taka malutka piaskówka, malutka taka, ale coś tu idzie po, poszaleć, co nie? No ja na razie z lajcikiem jadę. Bez gazu, tysiąc obrotów. Teraz przy tym setupie, co mam zrobiony ten y, drugi silnik.
No Zbychu też lajcikiem jechał ze mną <laughs> na sznurku.
A najlepsze jak ciągnął i, i tego, Subarena i tego, y, jak się nazywa, Range'a. <laughs> A ten Range aż tak, a te koło to mało mu nie złamało.
Ale ja nie widziałem, ja myślałem, że...
Ale on dał chujowo, bo on miał koła w prawo skręcić.
Ale Artur, ja myślałem, że jest jeden tylko podpięty. I ty mówi, mówi ognia, to ognia, no,
A jak?
A tam były dwa, nie?
no a tu dwa spięte i wiesz, i, i, i ja, wiesz, byłem pewny, jedno auto ciągnąłem.
Dobrze. A ten... A ten...
Widzę w lusterku, to sylwetka auta.
Subarynka daje radę.
Ale to bombą musi!
Nie ma dużo. <laughs>
Ale gaz trzymaj!
Ja, poszedł.
To jest właśnie kurwa patrol.
Ale już mało mocy mu nie brakło.
Ten tego. <laughs> Jakby...
Ej, odjedź tym patrolem, bo on pod tą górkę daje.
A będzie latał!
Ej, odejdź, patrola weź.
No!
Tego, bo on tam pod górkę jedzie.
Przecież on tym Foresterem nie wjedzie tam.
Co jak nie wiedzie, nie da się możliwości.
Kurwa, jak przód mu przeskoczy, to pójdzie.
Tak, on tam płytę ma jeszcze taką, wiesz, zrobioną.
Prawie że, no, ale drugi raz da, wiesz, za mało gazu było.
Mało napędu. Prze przejedzie, zobaczysz.
No.
On tu wejdzie! On tu wejdzie!
Ale tak taki krótki film. Jak tam, byle czym, byle teren.
Prawie wjechał. <laughs> Brawo!
Dziurę pod lewym kołem sobie wgrał.
A, oni chcą tam wjechać.
Patrz, wjechał. Ja pitole.
Ja też tak zrobię.
Ty nie wierzę, nie działa mi wciągarka, w to nie zwija.
Próbuj tą jeszcze z tą tą, a ręcznie jej nie możesz tam przy aucie włączyć?
Nie, ja mam tu pilot.
No ale ty nie masz takiego na kablu, bo masz
Po kablu właśnie mam. To jest wciągarka, już kiedyś było, że mi się zjebało, że w jedną stronę tylko działała.
A nie jest tam rozłączona? Kurwa, to mogłaby w drugą działać.
To teraz? To trzeba go zapiąć wciągarką tam od kogoś, nie?
Ale jak tu nie ma nikt wyciągarki. Ty miałeś jedną, jedyną wyciągarkę.
Tak?
No.
No.
Jeszcze się spierdoliła, zawsze tak jest.
No to dawaj kinetyka, kurwa.
Ale to do tyłu trzeba by go, ej.
Do tyłu Tu, on tu podskoczy do góry, go wyciągnie.
Ale no nie, kurwa, bo... Przecież ten hak jest...
A gdzie, a gdzie, a gdzie jest hak?
Gdzie to kurwa za...
Ale ten hak ma pół metra, kurwa.
Ja pierdolę, to jego dachu.
Przecież to auto jest wyliftowane, ja mam taki, kurwa, hak. To nie chuja, kurwa.
Za bagażnik dachowy.
Tylko tego nie odpiąłeś tego haka.
No nie, zapomniałem o nim, kurwa. A ja się zdziwiłem właśnie, tak zjeżdżam i jebie, zatrzymało.
Ja, ja też mam nie odpinałem, ale ja wiem, że ja muszę uważać na dupę, no.
A ja zapomniałem, kurwa.
No dobra, co łopatka, trzeba odkopać.
A co, to tylko ja mam wciągarkę?
Nie ma nikt wciągarki, nie?
Aha.
Wszyscy liczyli na ciebie, ale zesrało się do...
Macie wyciągarkę?
Czyli nikt nie ma pilota, kurwa?
To łopata, kurwa, i kopać.
Ty masz łopatę, czekaj.
Nie poszedł ktoś po łopatę, powiedział ktoś.
Ale ktoś tam, ten ma...
To dajcie kogoś z normalną linką, z kinetykiem. Ja nie jestem zajebany, on to jest, wiesz, żeby nie szarpać, tylko razem jak ruszymy, to on wyjedzie.
No my mamy tyle. Ale że do góry znowu?
Tak, zostaw.
A ja macie kinetyka?
No to dajcie moją. Ja, ma, ja mam, no.
Do góry, no to jak mówisz za linę?
Ta, bez szar... bez szarpania, normalnie.
Dobra, idę po tą moją małą łopatkę.
Chociaż do haka, żeby się tam dokopali.
O, fez łopata jest.
A jest, to popatrz się. Subaru ma cały sprzęt.
Jest Fiskars, no bo...
Kurwa, sto dwadzieścia złotych dałem za.
Za Fiskara, no.
Kurwa, mówili, że ten stres najlepszy jest.
Bał się, bał się, ma pozycji, zesrany, bo nie wiedziałem, o co mu chodzi, a to jest auto sobie pojechał.
Czemu ja kurwa kopię?
No właśnie czekałem, kiedy się jorkniesz, kurwa.
Zmiana, dawaj teraz ty się podkopuj. Hak już jest.
Wow! O nie, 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 to jest głupi pomysł.
Oni mieli tam, przy tych krzazorach jest takie ciasto. Te piasek to
Ja go mi nie wpuszczaj teraz do auta, absolutnie. Tego błota, no.
Brawo!
No dobra. Muszę stanąć na bok i podobijać te powietrze w kołach, żeby napędów nie porozpierdzielać.
Dobra, myślę, że tutaj można by było zrobić ognicho. No.
To jeszcze było stać.
No, to się raczej nie zawali.
Co?
Przejeżdżasz jeszcze raz?
Nie.
Wiesz, nie, tym razem.
Nie, bo to coraz w gorszym stanie jest, wiesz? Bo tyle, ja tamtędy wjeżdżałem, tędy wyjeżdżałem?
No, wjedź kawałeczek i go zostaw.
A tu jeb to wszystko na głowę, no.
Specjalnie, nie? Miasto chciało.
Nie, to było. Nie będą robić, bo...
Ale, ale co akcja?
Wie.
Ale mówię, że była sztuczna nagonka, chcieli ujebać troszkę, bo to miasto nic z tego nie miało, nie miało nic do tego, bo to wojsko wydawało zgodę i tyle, nie?
A no tak.
No ale w sumie komu zależało, żeby
A gdzie myśmy byli wtedy, co była ta karetka w ogóle? Tam nikt nikogo nie uderzył, ani nic.
Ale to było u nas obozowisko akurat.
No, ale tam się nikt nikogo nie uderzył, kurwa.
No to dwa takie krzesełka tyle trzy, cztery, ale może chcą wtedy zjeść.
Nie, stary jesteś, nikt by nic nie powiedział.
To chyba będziemy jeść wtedy. No ale tak ja mam No ale jak smażę jedno, to nie dwa.